W jakim przypadku masz obowiązek przeprowadzić dodatkowe badanie techniczne samochodu osobowego? A. Po zmianie właściciela pojazdu. B. Po skierowaniu przez organ kontroli ruchu drogowego. C. Po wygaśnięciu umowy ubezpieczenia OC.
Teraz tak, po zmianie właściciela pojazdu nie mamy takiego obowiązku, tutaj się tylko i wyłącznie zmienia właściciel. Przegląd będziemy mieli dalej ważny. Jeśli nam wygaśnie umowa ubezpieczenia OC, ona nie jest tutaj jakby jednotorowa, nie ma tutaj żadnej zależności pomiędzy ubezpieczeniem mojego pojazdu a badaniem technicznym mojego samochodu, ale na pewno takie prawo mają funkcjonariusze chociażby policji, tak, do tego, aby skierować mój pojazd chociażby po kolizji, tak, po naprawie elementów, które zostały uszkodzone w wypadku, do dodatkowej właśnie, do dodatkowego badania technicznego, tak, czyli poprzez skierowaniu przez organ kontroli ruchu drogowego, tak, czyli funkcjonariusze policji, tak, czyli odpowiedź prawidłowa B.